Obczaj to. Oj, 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 zepsuło się. Nic bardziej mylnego. Kolejna ciekawa rzecz. Tym razem jest to baner, tu jest napisane, nie? Ogólnie chodzi o to, że to jest takie to światełko, co pokazuje na maszynie, robocie. Zielone pracuje, czerwone stoje, nie? Żeby wiadomo było, czy maszyna chodzi, czy nie. Ale co w niej jest najlepsze, to ona nie ma żadnego, nie potrzebuje żadnego drivera, nie potrzebuje żadnego sterownika, nic, żeby pracować. Mało tego, tam w środku są trzy kolorowe, nie? Bo tak jak światła, zielone, żółte, czerwone, nie? I patera to. Patera to. Tu zgasimy. Patera to. I tu podamy jej napięcie od chyba 7, 8 świeci. 7, 8, nie? Zaczęła świecić, nie? 8. Zobacz, świeci, a mój zasilacz nie pokazuje, że pobiera jakikolwiek kurwa prąd. Pato teraz, nie? Ona jest do 40 chyba volt. 8, nadal żaden prąd. 9 voltów, nadal nic. 10, 11, 12. I dopiero się pojawiło, że jakiś prąd tutaj idzie, nie? A już zobacz to jak świeci, nie? Zobacz to. Mało tego. To jest, ile mamy? 12, tak? No dajmy tam. Dalej już ją nie rusza. Więcej nic z prądu nie bierze, jak zwiększasz jej woltaż. No zobacz, 3 mA, nie? To zegar na ścianę, na bateryjki chyba więcej bierze. Ona ponoć potrafi świecić 100 tysięcy godzin. I jest niezniszczalna, nie? I co? No i nawet możesz ją zwielać. Tu tylko kolorki wtedy zmienia, nie? To już tam szafa sterująca pewnie ją steruje, nie? Czekaj, bo tu się tam pojedynczy jeden. Sam żółty i sam zielony. No i dokładasz sobie na przykład teraz pyk. Nie wiem, żółty chyba był, czerwony tu jest. Albo sam czerwony. No piękna sprawa. No nie da się jej skręcić, nic jest tak zgrzane, że możesz tym pizdać każdej strony, nic się z tym nie dzieje, nie? Zobacz. Nic, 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 a nic. Piękne oświetlenie rowerowe będzie z tego. I co? No i ona z tego, bo znalazłem, tu był numer modelu jest, znalazłem to na necie. To no ona trochę kurwa kosztuje, nie? Mniej więcej tyle, że za jedną taką to byś sobie auto zatankował, nie? Piękna sprawa.